Dziewczyny wpatrywały się w jego twarz dokładnie takim wzrokiem, jaki zauważył u Anny, kiedy kilka razy powiedział coś, co według niej nie pasowało do osobowości Pawła. Zdziwienie, zaciekawienie, oszołomienie, ale i zainteresowanie. Wykorzystał to, wstając szybko i pokazując im, aby zrobiły to samo. Jeśli chcecie uzyskać skuteczność, same musicie ćwiczyć rano i wieczorem. Rozciąganie, przysiady, gibkość. O, tak właśnie. A teraz pokażę wam, przed czym nauczycie się bronić. Podszedł do Anny i zanim wykonała jakikolwiek ruch, złapał ją za nadgarstek i mocno pociągnął w swoją stronę. Kiedy zderzyła się z nim, przytrzymał przez chwilę, aby poczuła, jak jest bezradna. Zaraz potem lekko ją odepchnął i odwrócił się do Katarzyny. Bez słowa złapał ją za szyję i pociągnął w bok tak, że dziewczyna straciła równowagę. Złapał ją tuż nad podłogą. Tak zachowują się uliczni bandyci, powiedział, łapiąc tym razem Paulinę za bluzę dresu na wysokości piersi. Hej, bez takich, odezwała się dziewczyna i próbowała się wyrwać. Bezskutecznie. Właśnie, powiedział i puścił ją. Tak to będzie wyglądać. I objął ramionami jednocześnie obie siostry młynarskie. Szarpnęły się, ale bez rezultatów. Nagle odszedł dwa kroki w tył. Już wiecie? Nie nauczę was walczyć z profesjonalistami. Pokażę wam, jak się obronić przed podpitymi facetami na ulicy. To i tak dużo. Dziewczyny powoli wracały do siebie po nieprzewidzianej demonstracji. A Paweł zatoczył dłońmi koło, odczekał, aż się ustawią i zaczął. Ważna jest orientacja, postawa, dźwignie i uderzenia i szybka ucieczka. Ucieczka? Zdziwiła się Marta. Tak. Nauczę was, jak wyrwać się z chwytu napastnika, jak go chwilowo obezwładnić, by mieć czas na ucieczkę. No więc tak, zaraz, przerwała tym razem Paulina. Powiedz nam jeszcze, gdzie ty się tego wszystkiego nauczyłeś? Milczał przez chwilę, ale zdawał sobie sprawę, że wszystkie one wiedzą o jego amnezji. Uwierz mi, wypowiedział niemal rytualną formułkę. Chciałbym to wiedzieć jeszcze bardziej niż wy. Nauczył dziewczyny zastosowania całej ręki jako dźwigni jednostronnej służącej do uwolnienia się od duszenia jedną ręką. Wystarczyło wyprostować rękę i zataczając przed sobą koło uderzyć z góry w nadgarstek duszącego nas napastnika. Przydatna i co ważne prosta umiejętność. Po powrocie powędrował do łazienki i wziął prysznic. Sam nie pamiętał, kiedy przejął zwyczaj codziennej kąpieli. Wcześniej, kiedy tu zamieszkał, jakoś nie przychodziło mu to do głowy.
W nowym dresie powędrował do Anny, sprawdził, czy przyszła do niego elektroniczna wiadomość. Przyszła, więc odpisał i wysłał odpowiedź. Potem wrócił do siebie i usiadł przy biurku. Wziął do ręki podręczniki historii, ale nie zdążył przeczytać ani słowa. Usłyszał pod oknem dziwne odgłosy. Założył rozdział w książce magnetyczną kartą leżącą pod biurkiem i powoli sięgnął do lampki stojącej w zasięgu ręki. Nacisnął wyłącznik. Pokój zalała ciemność. Takiej nagłej czerni towarzyszy zwykle poczucie, że wszystko ucichło, przyczaiło się, na coś czeka. Ale to tylko zmysły, pozbawione impulsów biegnących od oczu, wyczulają się dodatkowo. Pomijają odgłosy domu, jakie towarzyszą stale normalnemu życiu i szukają wszystkiego, co może się czaić w ciemności. Paweł miał ułatwione zadanie. Te odgłosy dotarły do niego, kiedy jeszcze było jasno, teraz więc wiedział dokładnie, na co zwrócić uwagę. Zawsze miałem nadmiernie wyczulony słuch, szepnął do siebie, więc nie liczcie, że mnie zaskoczycie. Szepnął do ludzi, którzy czaili się pod oknem. Zawsze? Powtórzył powoli. Zawsze? A skąd ja to wiem? Ale żaden obraz nie chciał dołączyć do układanki. Bardzo powoli wstał z fotela i podszedł do szerokiego okna. Starał się nie dotykać firanek. Myślał. Po drugiej stronie ulicy znów czaił się Ford Explorer. Jak grzecznie i uczynnie poinformowała go przed domem ośmioletnia dziewczynka, w samochodzie siedzieli jacyś faceci. Po co się czają? Czy wypatrują dobrego momentu, żeby go dorwać i odebrać kartę? A jeśli tak, to czy właśnie teraz uznali, że pora na podchody? Wieczorem, kiedy w każdej chwili ktoś z domowników może wejść do pokoju? Bez sensu. A jednak pod oknem coś się działo. Włożył trampki i sięgnął do szafy po swoją starą skórzaną kurtkę. Nie mógł wyjść do przedpokoju po nowe ubrania, to wpuściłoby do środka smugę światła i na pewno zwróciłoby uwagę złoczyńców, nie mówiąc o ciotce Zofii. Podszedł do drugiego okna i wyjrzał delikatnie. Nie, z tej strony domu ich nie ma. Przekręcił klamkę i po chwili zeskoczył cicho z wysokości 3 metrów. Kiedy tylko złapał równowagę, odwrócił się w lewo i zrobił 3 kroki po śniegu sięgającym połowy łydek. Byle dalej od mężczyzn drepczących i chrząkających za załomem muru pod drugim oknem. Swoją drogą, czemu oni tak chrząkają? Robią hałas jak dziki w kartoflisku. A może?
Wpadł w cień i skręcił na tyły domu. Chciał przebiec przez stary ogród i wąską ścieżką między domami dostać się na ulicę. Wówczas przeskoczyłby na drugą stronę i wzdłuż żywopłotów sąsiadów dotarł niepostrzeżenie do Forda. Sprawdzi, kto tam siedzi. Jeśli bandyci z podziemi, to biegnie do telefonu i zawiadomi policję. Najwyższy czas. Powinno się udać. Nie po raz pierwszy się mylił, ale po raz pierwszy przekonał się o tym tak szybko i boleśnie. Zanim ruszył przez ogród, musiał minąć drewnianą szopę kryjącą w dwóch niezależnych pomieszczeniach narzędzia ogrodnicze i szczapy drewna, z którymi zdążył się już blisko i boleśnie zapoznać. Zza szopy wyłoniła się jakaś postać. A więc czekali na mnie, przemknęło przez myśl Pawła. Pewnie szurali i chrząkali pod tym oknem dobre 5 minut, żeby mnie w końcu wywabić. O to chodziło. Pomyśleli, że nie wytrzymam i albo wystawię głowę, a któryś z nich wspięty na podmurówce wyciągnie mnie za okno, albo wyskoczę i złapią mnie za domem. Nie ma co, popisałem się. Poszedłem jak po sznurku. Paweł zamierzał spojrzeć, kto to, ale nie zdążył. Człowiek w ciemnej kurtce machnął ręką i zanim Paweł pomyślał o zasłonięciu się, wielki kawał drewna trafił go prosto w czoło. Och, jak cudownie zachowują się w takich chwilach ekranowi twardziele. Robią krok w tył, otrzepują się, po czym z morderczym spojrzeniem skaczą na skamieniałego napastnika, by go grzmotnąć sromotnie. Jedyne, co z tego uczynił Paweł, to sromotnie grzmotnął. Tyle, że plecami na śnieg, wyrzucając przy tym nogi wysoko w górę, jak w komedii z Chaplinem. Usłyszał głuchy jęk własnych pleców na kamiennych płytkach ogrodowego chodnika. Gruba warstwa śniegu zapomniała wyhamować jego lot. Poczuł, że brak mu tchu, dusi się, a przy tym coś ciepłego wylewa się na chłodne czoło. Wolał się nie zastanawiać, co to może być. W głowie zaświtała myśl, że zgodnie z regułami samoobrony powinien teraz wstać albo przynajmniej przetoczyć się w bok, by oddalić się od przeciwnika, zlokalizować go i przygotować obronę. Ale znów się spóźnił. Jedynie myśl zgodna była z regułami, na działanie nikt nie dał mu szansy. Ktoś zarzucił mu na głowę worek i zacisnął lekko wokół szyi. Lekko, bo nie udusił. Ale wystarczyło, żeby Paweł do reszty stracił kontrolę i bezwładnie osunął się na śnieg. Nie stracił przytomności, tego był pewien. A jednak następne, co pamiętał, to zimno i ciemność. Na szczęście nie był to bunkier. Natychmiast po zapachu drewna rozpoznał znajomą szopę.
Czuł, że ręce i nogi ma związane sznurkiem, a na głowie wciąż tkwi mały bawełniany worek. Nie poruszył się, by nie dać znaku, że wszystko słyszy. A słuchał uważnie. Ale trwałej krzywdy mu nie zrobiliście, tak? Pamiętacie, co prosiłem, tak, Komar? Szeptał młody głos. Na pewno nie należał do żadnego ze znajomych zbójów urzędujących w bunkrach.
Żadnej trwałej, wszystko się zagoi.
Cicho, ale już nie szeptem odpowiedział cienki głosik. Paweł poznał go natychmiast. Komar. Spotkał się z nim tylko raz. W drugi dzień w nowej szkole usłyszał ten piskliwy głosik opowiadający, jak podrywać dziewczyny. Wówczas udało się wywinąć od starcia z ogromnym trzynastolatkiem. Dziś nie miał wyboru. Jedyna trwała krzywda to ta plama, odezwał się kolejny chłopak. Tego Paweł nie znał, ale nie musiał. Wiedział już, że to nie bandyci z podziemi zastawili na niego pułapkę. Wiedział już wszystko. No, prawie. Jaka plama, Żuku? Wyszeptał tajemniczy chłopak. Ta na honorze, zarechotał Żuk. Znów odezwał się szepczący chłopak. Teraz już Paweł miał pewność także co do tego, że narada odbywa się w sąsiednim pomieszczeniu szopy za drewnianą ścianką. Potrzymajcie go chwilę, zanim odejdę, a potem dajcie jakoś do zrozumienia, że nie wolno podskakiwać tutejszym. Kto by to nie był, tylko nie wskazujcie na mnie. Nie muszą, pomyślał Paweł i sięgnął związanymi dłońmi do kieszeni kurtki. Nie było to trudne. W pół minuty później miał w ręce cenną zdobycz, którą odebrał bandytom, kiedy wracał z Anką wieczorem ze szkoły. Nóż.
Się rozumie, szefie. Płacisz, masz.